To znowu my, jesteśmy tutaj. Jest ze mną Aleksandra Bolińska. Cześć Olu.
Cześć Adamie.
To jest podcast Ad Astra. Jego 21 odcinek i pierwszy odcinek od 20 odcinków, <laughs> w którym nie ma pojedynczego filmu, nie ma pojedynczego tekstu kultury, ponieważ wydarzyło się coś niesamowitego. Na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni, 2 tygodnie temu, kiedy słuchaliście poprzedniego odcinka, czyli w połowie czerwca, a teraz mamy końcówkę czerwca, myśmy z Olą zamknęli, chyba zamknęliśmy, bo tutaj jest takie, że być może jeszcze kiedyś coś dorzucimy do tamtej puli, ale chyba zamknęliśmy lata 30. A zatem pierwszy tak wielki etap naszego podcastu, bo zajęło nam to pół roku, Olu. To tak luzem.
Pół roku, a biorąc pod uwagę, że w kolejnych dekadach będzie więcej filmów, to zanim my dojdziemy do kina współczesnego, to... <laughs>
Zawsze założeniem tego podcastu było, żeby mieć bardzo dużo <laughs> potencjalnych rzeczy, plus każda osoba, która do nas przychodzi, tak jak wy tutaj przypadkowi słuchacze, być może ktoś jest tutaj po raz pierwszy, teraz zobaczy gigantyczną tak naprawdę bibliotekę, no, dobrych lekcji historii, nie? To jak już kiedyś dojdziemy do tych filmów, które po prostu są standardami, które są w każdym podcaście i ktoś zobaczy to wszystko, co jest jakby już do tej pory przerobione w podcaście i że może sobie to z nami <laughs> w cudzysłowie przelecieć, to no, wydaje mi się, że to jest jakaś wartość. Natomiast w latach 30. po raz pierwszy mieliśmy taki konkretny, solidny zestaw filmów science fiction, po prostu każdych. Jakby mamy tutaj dosłownie w każdym kierunku rozwój tego gatunku, tak? Space opera, horror science fiction, science fiction z elementami psychologicznymi, science fiction w duchu lat 20., takie bardzo przygodowe. No jest tego tutaj mnóstwo. I my sobie podsumujemy tą dekadę tak bardzo luźno. To będzie luźny odcinek, w którym będziemy po prostu... My zawsze jesteśmy luźni, ale tym razem po prostu nie będziemy tutaj dla was mieli pewnie jakiejś wiedzy historycznej, ciekawostek, bo zwyczajnie będziemy chcieli podsumować to, co się działo przez ostatnich 20 ponad tygodni <laughs> w tym podcaście. Jezus, to jest przerażające, jak myślę o tym po prostu, że tego było tak dużo i to tak długo nam zajęło w ogóle, Olu. No ale
A nie przerobiliśmy wszystkich możliwych filmów, chociaż mogliśmy tam jeszcze dorzucić coś. Tylko tyle, że no już no bez przesady i już chcieliśmy się wygrzebać z tych lat 30.
chcieliśmy się wygrzebać, a wygrzebywaliśmy się od listopada 2022 roku, kiedy mieliśmy odcinek o King Kongu. To był nasz pierwszy film w latach 30. W grudniu mieliśmy Rzeczy, które nadejdą.
<laughs> Później mieliśmy Niewidzialnego Człowieka, mieliśmy Wyspę Doktora Moreau, mieliśmy Doktora X, mieliśmy Kosmiczny Rejs, mieliśmy Narzeczoną Frankensteina oraz Frankensteina, obie części, mieliśmy Doktora Jekylla, Mr.
Tak.
Hyde'a, no i ostatnio mieliśmy Flasha Gordona. Czy ty jesteś w stanie, Ola, powiedzieć cokolwiek o latach 30., co by spięło te wszystkie filmy do kupy? Jakby co jest wyznacznikiem lat 30.? Czym one się odróżniają zarówno od wcześniejszych filmów, jak i późniejszych?
Wydaje mi się, że lata 30. były taką dekadą, w której bardzo dużo eksperymentowano, w której bardzo dużo rzeczy tykano, tak? No, nie bez powodu mamy takie hard science fiction z jednej strony, oczywiście hard w cudzysłowie z naszą dzisiejszą wrażliwością. Z drugiej strony mamy jakieś tam egzystencjalne problemy, filozoficzne przemyślenia, z trzeciej strony mamy czysty camp i czysty kicz. Zależy od tego, czy intencjonalny, czy nie, jak już wiemy. Ale próbowano właśnie coś powiedzieć i jednocześnie rozwijano bardzo mocno różne techniki, jakimi można było pokazywać rzeczy na ekranie. Stąd też mamy te niesamowite, spektakularne jak na owe czasy efekty, jak w Niewidzialnym Człowieku na przykład, czy w King Kongu. A innymi słowy to jest dekada, która miała dużo takich pierwszych razów, nie? Pierwsze coś tam, pierwsze kolejne coś tam. I to jest dekada, z której wydaje mi się kolejne dekady bardzo dużo czerpią, na której bardzo dużo się nauczyły. I wydaje mi się, że gdyby nie lata 30., bardzo wielu rzeczy byśmy nie mieli w przyszłości. Plus no tutaj mamy tyle filmów, które tak naprawdę będą inspirować kolejnych twórców, jak King Kong, jak no serialowy Flash Gordon, o którym mówiliśmy 2 tygodnie temu. Totalnie, to nie tak, że nagrywamy to 5 minut po nagraniu tamtego odcinka, nie? <laughs> Czas jest względny, moi drodzy, zwłaszcza w podcaście Ad Astra. Gdzie mamy...
Zwłaszcza w science fiction, tak? Już jesteśmy... Oglądaliśmy Interstellar, wszyscy wiecie.
No dokładnie. Gdzie mamy wyspę doktora Moreau, która również gdzieś tam się szerokimi kręgami odbija. Bardzo, bardzo ciekawa dekada, bardzo wpływowa dekada na wszystko, co następuje później. Dekada pierwszych razów, ale jednocześnie dekada, w której przez to, że to są pierwsze razy, to jeszcze dużo, dużo trzeba dopracować.
Znaczy generalnie umówmy się, pierwsze razy bardzo często są dziwne, nie?
To...
Nie bez powodu mamy to powiedzonko. Ten pierwszy raz pamiętamy dlatego, że był dziwny.
Tak. Mhm.
<laughs> A dopiero potem jakby pewne rzeczy się szlifują, nie? To zadam ci takie pytanie. Który film z tych lat jest twoim ulubionym filmem?
Ja sobie zerknę na listę tak na wszelki wypadek jeszcze raz. Bo ja się waham między dwoma. Ja się waham pomiędzy King Kongiem i pomiędzy Frankensteinem.
Pomiędzy którymi się wahasz? Mhm. No.
Ale to chyba będzie Frankenstein wciąż.
Mimo wszystko, mimo tego, że King Kong jest tą superprodukcją i tym jakby tą ikoną, tak?
Dlatego mówiłam, że się waham. Ale dzisiaj to jest... Ja w ogóle nie lubię tego pytania, co jest twoim ulubionym czymś, bo to zależy od dnia. Dzisiaj bym powiedziała, że Frankenstein, a ze względu na to, jak uniwersalną jest opowieścią, na to, jak bardzo filozoficzną, egzystencjalną jest opowieścią. A to jest to, co ja najbardziej lubię w kinie science fiction, gdzie no jest ten truizm, że science fiction nigdy nie mówi o przyszłości, science fiction mówi o tym, co jest tu i teraz, tylko używa do tego ciekawych dekoracji. No i próbuje przewidzieć przyszłość, nie? Ale to z perspektywy dzisiejszej. I Frankenstein mi się w to bardzo dobrze wpisuje. Ale nie wiem, być może jutro ci powiem, że King Kong. <laughs> Piękny film.
Ja bym z kolei tutaj wskazał doktora Jekylla, Mr. Hyde'a.
Mhm.
Jeżeli miałbym wybierać, to bym wybierał pomiędzy Jekyllem i pomiędzy Kosmicznym Rejsem. I teraz poczekaj, jakby ja to jestem w stanie wybronić. Kosmiczny Rejs jest pięknym filmem science fiction tej dekady. To znaczy on byłby niemożliwy już później. Jak wiemy, był też niemożliwy wcześniej i jest jakby, no nie da rady go wyciągnąć. Uważam, że Frankensteina da radę wyciągnąć.
Mhm.
Dałby radę go przenieść i on też był bardzo płodny w późniejszych dekadach. Z kolei Dr. Jekyll, Mr. Hyde, no to to, co ja lubię najbardziej w kinie, powiedzmy, wyższym, no czyli przede wszystkim ten niepokój psychologiczny, tak? Te takie wątki filozoficzne.
Mhm.
To może tutaj wyłożone no trochę zbyt, wiesz, tak in your face, tak? To wszystko jest takie explicite, ale i tak doceniam. To był film, który mnie bardzo zaskoczył, którego się nie spodziewałem.
Mhm.
Tak absolutnie. I podoba mi się to, że i ja wskazuję inne tytuły, ty wskazujesz inne tytuły, ale nikt z nas nie powiedział wprost King Kong, tak? Bo to byłoby takie łatwe. Tak, King Kong, no legenda, absolutny, po prostu fenomenalny film dla całej historii kina, ale jeżeli się wgłębić w te lata 30., to są tam ciekawsze moim zdaniem rzeczy.
Mhm.
Jakbyśmy ten podcast otworzyli też całkowicie na horror, co byłoby bez sensu, to mielibyśmy jeszcze do wyboru Drakulę, tak? Też przecież film, no spektakularny, jak na swoje czasy.
Mhm.
Ale jeżeli mówimy o tej dekadzie tak w ogóle, to też warto podkreślić, że to jest dekada właśnie narodzin kodeksu, tak? Będziemy się musieli mierzyć z efektami ubocznymi całego kodeksu w dekadach następnych. Nie pamiętam dokładnie jak długo, ale myślę, że lata 40. i 50. będą mocno związane przez to pisemko, przez ten dokument.
O, nie pamiętam.
Że dopiero w latach 60. zaczniemy się uwalniać tak w 100% właśnie, chociaż nie, no może już nawet w drugiej połowie lat 50. się z kodeksu uwalniamy. Ale na jakiś czas ten kodeks będzie nam dominował.
charakterem kina. Będzie dużo przyjemniej, będzie mniej niepokojących rzeczy, będzie mniej łamania tabu i poruszania głębokich tematów, ponieważ trzeba będzie dbać o psychikę odbiorcy. To takie śmieszne, że już na tak wczesnym etapie rozwoju tego medium pojawia się nam jakaś forma cenzury. Coś tam Ola sobie sprawdza grzebie.
Patrzę, do kiedy był kodeks, <laughs> do kiedy obowiązywał. Został odrzucony w latach 60.
No to dobrze mówię, tak? Ale w latach 50. już masz przebitki, takie momenty właśnie, że ludzie wprost się sprzeciwiają i nie mają zamiaru się tym kierować, tak?
Mhm. Tak.
Bo wiedzą, że rozwój musi się wiązać z przekraczaniem granic.
Ale wydaje mi się też, że za każdym razem, kiedy pojawia się taka rzecz, jak w tym przypadku kodeks, który nie pozwala ci pewnych rzeczy pokazywać wprost, to czasami to paradoksalnie sprawia, że twórcy muszą się wysilić i wysilić jakąś kreatywność swoją i pokazać coś, no właśnie nie wprost, nie dosłownie, tylko coś bardziej subtelnie. I wydaje mi się, że to też czasami jest dobre, jakby ja absolutnie nie jestem za cenzurowaniem sztuki, jakby nie w tą stronę idziemy. Ale czasami pewne ograniczenia pomagają i sprawiają, że dane dzieło jest lepsze. Wydaje mi się, że no, ciekawe co by było, gdyby nie było kodeksu i gdyby robili tego doktora Jekylla i pana Hyde'a. Czy to wszystko nie było pokazane jeszcze, jeszcze bardziej? To i tak był film, który jest bardzo, no mimo wszystko bardzo wprost, tak? Bardzo dużo pokazuje rzeczy, zaskakująco dużo rzeczy pokazuje. Ale co by było gdyby? Ja jestem ciekawa.
Co by było gdyby? No mnie się wydaje, że <laughs> to też odpowiedź kiedyś tutaj przyjdzie w podcaście Ad Astra.
Mhm.
To też jest... Ja nie pamiętam, czy całe lata 40. to już jest czarno-biały film? Czy to się będzie zmieniało? To się będzie zmieniało na przełomie lat 40., 50., prawda?
Mhm.
Wydaje mi się, że z tego, co my tam patrzymy na tę naszą listę, to będziemy mieli rzeczy koloryzowane, ale kolorowych jeszcze nie. Chyba. Chyba raczej to będzie koloryzacja, więc no pod tym względem wizualnie się niewiele zmieni w następnej dekadzie i podejrzewam, że ona będzie w miarę podobna do lat 30., chociaż na pewno pojawią się jakieś nowe technologie, tak? Nie wierzę w to, że już nie pojawią się pierwsze slow motion i jakieś takie kombinacje z rzeczami, które były dostępne, tylko może nikt o tym nie pomyślał wcześniej. Następne pytanie, które chciałem ci jeszcze zadać, to jest pytanie o największy paszkwil z tej dekady. Co jest tą rzeczą, której byś nie chciała powtarzać? Już nigdy więcej.
Ojejku. Musimy. Ja się bardzo źle czuję, odpowiadając na to pytanie. Oj. Ojej.
Dlaczego?
No muszę to powiedzieć. Nie wrócę do pierwszego sezonu Flasha Gordona.
No nie wrócę.
Ojoj.
Nie dlatego, nie uważam, że to jest paszkwil, ale najtrudniej mi się to oglądało z tych wszystkich rzeczy. Mam pomysł na to, co ty możesz powiedzieć, ale ciekawe, czy trafię. Natomiast no właśnie Flash Gordon.
Nie, ale ja zostaję przy Flashu. Jakby mogłem tutaj wybrać Niewidzialnego Człowieka albo Narzeczoną Frankensteina, ale to są oba filmy, które mnie denerwują troszeczkę.
Tak? Jednak? Myślałam, że wybierzesz coś jeszcze innego. Myślałam, że powiesz, że rzeczy, które nadejdą, bo ten film cię wkurzał.
Rzeczy, które nadejdą, są męczące, ale to jest film, który ma bardzo dużo ciekawych rzeczy, które będę chciał kiedyś jeszcze ponownie przetrawić i może jakoś inaczej się do niej nastawić.
Wow. Mhm.
Nie, Flash Gordon jest tutaj odpowiedzią jakby jak najbardziej na tak, tylko że już oglądając Flasha Gordona, czego nie mówiliśmy w odcinku, że my założyliśmy, że to ma tak zajebisty potencjał drinking game'owy, tak? I żeby zaprosić ludzi, którzy jakby kumają <laughs> tą estetykę i żeby się świetnie bawić po prostu i zobaczyć, ile odcinków wytrwamy tak naprawdę, nie?
Tak. Mhm.
To na pewno się jeszcze stanie kiedyś.
Bum, Flash Gordon kogoś dusi.
I
Dawaj pan kielicha, nie? To bylibyśmy bardzo pijani bardzo szybko.
trzeba będzie tak po amerykańsku, czyli pić jakby szklaneczki piwa albo nawet kieliszki piwa i może wtedy jakoś to przeżyjemy. No to paszkwili też mamy. No to są tutaj jakieś takie rzeczy, ale wydaje mi się, że nie żałuję żadnego z tych odcinków. To znaczy nie żałuję żadnego spędzonego czasu. Że to był kawał dobrej nauki, czasami powtórki jakiejś delikatnej, w moim przypadku bardziej nauki, bo to są rzeczy, które mi umykały mimo no, dość jakby długiej historii <laughs> znajomości z kinem i ja jestem osobą, która ogląda kompulsywnie wręcz filmy, więc dobrze mi jest teraz z tą świadomością, że ja znam lata 30., że ja o nich wiem tak dużo.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mam nadzieję, że tak samo jest z naszymi słuchaczami, którzy teraz no, są mądrzejsi od, nie przesadzając, wielu krytyków filmowych, starszych od siebie.
Myślę, że tak.
<laughs> No właśnie.
Myślę, że tak. Ale mimo wszystko jakby ta działalność, którą my tutaj wykonujemy, my tutaj mówimy o filmach, które są jasne, znane jak King Kong, ale też kompletnie zapomniane jak Kosmiczny Rejs, czy no nie wiem, co tam było, Doktor X to w ogóle był, to była podróż. <laughs> Ja myślę,
Również dla nas tutaj, bo my nagrywaliśmy Doktora Xa dwukrotnie, tak?
a faktycznie nagrywaliśmy go dwukrotnie, zapomniałam o tym.
I szkoda, że nigdy nie usłyszycie pierwszej wersji tamtego odcinka, bo była chyba dużo śmieszniejsza, tak mi się wydaje.
O Jezu, ona była tak pojechana. <laughs> Myśmy tam takie rzeczy mówili. Wy słyszeliście bardzo, bardzo ugrzecznioną wersję, że byliśmy chyba trochę zmęczeni.
Już wiedzieliśmy, co będziemy mówić i mieliśmy tak jakby, przerobiliśmy pewne procesy myślowe, które potem mogliśmy tylko podsumować, nie?
Tak. Ale ja nie wiem, Adam, czy wiesz, ale jest taki podcast w polskiej podcastosferze, w polskim internecie, który twierdzi, że jest najbardziej niszowym podcastem. Ale ja <laughs> myślę, że nie jest najbardziej niszowym podcastem. Myślę, że nasz podcast jest bardziej niszowy.
Na tym etapie tak. Jeżeli już chcesz obnażyć jakby naszą niszowość, to my mamy w tym momencie około 50-60 stałych słuchaczy. To jest bardzo mało jak na polski podcast.
Mhm.
My jesteśmy tego świadomi i my wiemy, że będziemy się z tymi liczbami bujać długo i tam jest bardzo miło, że i tak do nas przychodzicie i chcecie z nami tę podróż przebywać. Tak, no nie wydaje mi się, że było dużo bardziej niszowych podcastów <laughs> w polskim internecie niż nasz.
<laughs> Nie.
Ale
Kto w polskim podcasterze mówi o doktorze X-ie? <laughs>
nikt, nie ma szans. Znaczy, nawet o King Kongu pewnie mówi się coraz rzadziej, a my byśmy powyciągali takie dziwactwa z tej dekady, że to głowa mała, nie?
Tak. Mhm.
A chyba odrzuciliśmy nawet jedną rzecz, tak? To ten musical to było...
Co najmniej jedną. Co najmniej jedną odrzuciliśmy tych kosmicznych kowbojów.
Tak.
Jakby stwierdziliśmy, że nie, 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 nie. Jakby idźmy dalej, bo nie wygrzebiemy się z tych lat 30. i no, odrzuciliśmy. Może kiedyś.
Tak, no to... My myśleliśmy, że będziemy mieli te lata 30. Zamknięte gdzieś na początku 2023 roku. Że teraz, kiedy tego słuchacie, to my już będziemy się szykować do Godzilli, nie?
Tak, jest czerwiec.
Jakby, <laughs> że już będziemy na tym etapie, gdzie jakby zaczną się rzeczy istotne.
<laughs>
Nie. Wygląda to, że to będzie się ciągnęło i ciągnęło i coraz bardziej mi to sprawia przyjemność, że to taki właśnie ma charakter.
Mhm.
Tak więc tutaj absolutnie tak. Poza tym, gdybyśmy tego nie robili, to byśmy nie mogli teraz zrobić takich powiązań, a ja jestem w stanie takie powiązania zrobić, czyli już bym mógł powiedzieć, że Flash Gordon jest jakby logiczną konsekwencją George'a Méliès <laughs> i wyprawy na Księżyc, czy podróży na Księżyc, tak?
Mhm.
No to mamy już 30 lat różnicy między tymi dziełami i wiem, że nie byłoby King Konga, gdyby nie było Pradawnego Lądu.
Tak.
I wielu rzeczy, które przyjdą po King Kongu, a które będą w duchu Pradawnego Lądu, nie? Bo to jest cały osobny podgatunek kina science fiction czy kina przygodowego.
Mhm. Mhm. Ja wielokrotnie miałam te momenty w naszym podcaście, gdzie mówiłam, że już się nie mogę doczekać tej dekady i tamtej dekady. W latach 50. są filmy wciąż czarno-białe, tak mi się przypomniało, które ja bardzo lubię i już naprawdę się nie mogę doczekać, żeby o nich pogadać. Czy lata 70., które będą kompletnie odjechane. Ale jednocześnie tak mi dobrze było w tych latach 30. One są...
Zrobiliśmy taki sosik, który jakby już, my już znaliśmy ten sosik, nie? To już było to.
Tak. One są niesamowite, bo z jednej strony ten Flash Gordon, a z drugiej strony no, te rzeczy, które nadejdą, tak, ta Odyseja przed Odyseją, ten film, który próbuje opowiedzieć wielką, epicką, rozłożoną na długi, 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 długi okres czasu historię, tą podróż ludzkości metaforyczną. A bardzo, bardzo ciekawa różnorodność tej dekady jest.
Wracając do naszego zerowego odcinka, mieliśmy taki na samym początku tego podcastu taki odcinek, gdzie Ola jeszcze nie miała żadnego mikrofonu, jakby on tak źle brzmi technicznie ten odcinek, nie?
<laughs> No.
Ale jest pamiątką samego początku, gdzie mówiliśmy, czym jest science fiction, tak? I tam próbowaliśmy właśnie zaznaczyć, że science fiction to nie będą tylko podróże w kosmos, to nie tylko będą blasterki, tak?
Mhm.
To będzie właśnie jeszcze mnogość innych archetypów, wzorów. Wydaje mi się, że do tego worka właśnie lata 30. dorzucają coś, co w science fiction było zawsze, ale nareszcie się z tym bawią, to znaczy ta filozofia. Dokładanie sobie elementów psychologii i filozofii tak wprost, wyciąganie, wiesz, Freuda, Nietzschego i opowiadanie o nich właśnie przez pryzmat dzieła popkulturowego, dzieła, które ma być teoretycznie wyłącznie rozrywką.
Mhm.
To już jest coś, czego science fiction nam wcześniej nie mogło jeszcze dostarczyć. No bo wcześniej dość często było jeszcze <laughs> filmem niemym, nie?
Mhm.
<laughs> Albo trwało 10 minut.
Tak. No i technologie się zmieniają, i wrażliwość ludzka się zmienia, i są nowe filozofie, i są nowe odkrycia naukowe, i to wszystko bardzo, bardzo ładnie widać w tych filmach. A będzie to widać też w kolejnych dekadach. Jakby to, co się będzie działo, wydaje mi się, będzie bardzo, bardzo ciekawe. Ale wszystko tak naprawdę rozkręca się, myślę, mimo wszystko w tych latach 30. W latach 20. nie mieliśmy... Bo zobacz, z jednej strony mamy filmy...
Znaczy już sam fakt, że możemy zrobić odcinek podsumowujący dekadę. Nie mogliśmy tego zrobić w latach 20., bo nie było jeszcze jakby takiej wyraźnej, osobnej dekady, nie?
Tak.
Nie było tego świata science fiction, który jest tutaj.
Mhm, nie było. Nie było, nie było. Tutaj też mi się wydaje, że większość z tych filmów, które omawialiśmy, nie próbowała być filmami kiczowatymi, nie próbowała być filmami wyłącznie science fiction. Jakby wydaje mi się, że większość z tych filmów, które myśmy omówili, próbowała być na poważnie i próbowała coś powiedzieć, tylko czasami zabrakło środków wyrazu, tak? No, patrzmy na przykład na Niewidzialnego Człowieka. Wydaje mi się, że on próbował być w miarę poważną historią, no ale jednocześnie mieliśmy te sceny, gdzie gość po prostu biega wokół stołu i ma radochę, tak? A mieliśmy rzeczy, które nadejdą, gdzie mieliśmy wielką podróż ludzkości i watażkę, która tutaj wymachuje różnymi dziwnymi rzeczami. To jest dekada, która naprawdę wiele próbowała powiedzieć, za dużo rzeczy się brała i pod tym względem była bardzo, bardzo, bardzo przełomowa. Jakbyś ty miał, Adam, jakimś jednym słowem ją określić, to co byś wybrał?
I musi być jednym słowem.
No może być dwoma.
<laughs>
<laughs>
Ja spróbuję zrobić taki neologizm jakiś po prostu, nie?
Mhm.
Uber kicz. <laughs> Nie wiem, coś...
Uberki.
Nie, chodzi mi o to, że chciałem podkreślić jakby kiczowatość, a jednocześnie wysokość.
Mhm.
Co nie, że...
Wysokie aspiracje.
<laughs> Nie, to jest wysoki kicz. <laughs> Ja będę w to brnął.
<laughs>
To jest górno, to jest kicz z wysokiej półki. Wchodzisz do sklepu i mówisz, proszę tam pół litra kiczu, nie? I babeczka jak zawsze tam sięga, ale nie, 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 tam z góry.
Mhm.
Z góry kicz.
Albo ten spod lady, ten dla lepszego klienta.
Jesteśmy po... Spod lady to zazwyczaj jest bimber i te wszystkie takie te mocne tury i spermy szatana. Te tanie wina w każdym razie.
Trochę brzmi jak lata 30. czasami, <laughs> wiesz, wszystko się dalej spina.
Czyli to jest jednocześnie to może być tanie wino i taki alkohol, na który sobie pozwalamy wyłącznie po wypłacie.
Mhm. Mhm. Tak.
Tak. <laughs> A w latach 40., czyli w następnych 20 plus tygodniach Ad Astry, znaczy to już spokojnie możemy powiedzieć, tak, że raczej lata 40. będą trwały do końca 2023 roku, zwłaszcza jeżeli tam dołożymy cokolwiek jakby współczesnego, bo nie wiem, wyjdzie jakiś ważny film, który będziemy chcieli omówić i tak dalej. Raczej do końca tego roku będziemy się babrać w latach 40. Zobaczymy mnóstwo kolejnych nowych rzeczy, bo w końcu tworzymy się na kino japońskie.
Mhm.
Będą kontynuacje rzeczy z lat 30., które będą już pewnie stworzone już na inną modłę, z inną poetyką. Plus musimy mieć na uwadze, że to jest dekada, no, w której wydarzyło się coś ważnego na świecie, nie? I pewnie spora, <laughs> tak, ale spora część filmu, która wyjdzie w drugiej połowie lat 40., będzie już próbowała jakoś komentować to, co się wydarzyło.
No ludzie byli trochę bardziej zajęci niż tworzeniem statków. Mhm.
To będą pierwsze próby zebrania myśli.
Mhm.
Tak więc to też niesamowita rzecz pewnie będzie. A w najgorszym wypadku mamy też film o dinozaurach, który ma być jednym z najbardziej słabych filmów w historii kinematografii.
Już się nie mogę doczekać. <laughs>
Ale jako że trafiło na dwóch wariatów, dwoje wariatów dinozaurowych, to jesteśmy spokojni, że przynajmniej my się będziemy dobrze bawić, nie?
O Jezu, no. Jakby kiepski film o dinozaurach. Dać mi popcorn i ja siedzę, lecę, oglądam.
Wzorcowa Ad Astra. To zawsze jest to są odcinki, które potem zamieniają się w takie złoto do słuchania, nie?
<laughs> Tak, najbardziej odjechane.
Tak więc co, no to zostańcie z nami. Mamy nadzieję, że te przygody, które tutaj nadejdą, rzeczy, które nadejdą, Będą jeszcze ciekawsze.
Dekady, które nadejdą.
No dekady to tak już przesada, nie? Zobaczymy, czy my dożyjemy 24 roku,
W sumie.
ale no, lata 40. na pewno będą inne, ciekawe, nowe, oryginalne, świeże, ale wciąż z nami i z naszym podkładem dźwiękowym i z naszym intro pobranym z YouTube'a, nie? <laughs> To nasze intro to jest darmowy, darmowy utwór z YouTube'a, który jest wykorzystywany w ogóle dość, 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 dość często i szeroko w takiej internetowej.
<laughs> To jest mały, niszowy podcast, Adam. Ale ja muszę przyznać, że ja zawsze puszczam sobie jakiś esej filmowy i nagle zaczyna mi lecieć intro do Ad Astra, to mam zawsze takiego mindfucka. Myślę, kurczę, co się właśnie wydarzyło.
Czy ktoś w innym pokoju słucha naszego podcastu?
A to się dzieje.
<laughs> To się tak.
<laughs> W moim mieszkaniu to się dzieje. Pozdrawiamy Lilę.
Też mi się czasami zdarza usłyszeć jakiś podcast z moim udziałem gdzieś dodatkowo, przypadkowo <laughs> z zewnątrz. A właśnie to taka ciekawostka, jeżeli ktoś się zastanawia, o co chodzi z tym dźwiękiem, który jest w naszym podcaście w tle. Kiedy my rozmawiamy, nawet w tym momencie, kiedy mówimy, słyszycie tło i my mamy zawsze to samo tło, to ja nie wiem, czy mówiliśmy w ogóle kiedyś, jakby jaka jest odpowiedź na tej tajemnicy.
Nie.
To jest dźwięk Jowisza. <laughs> Można sobie sprawdzić. Mamy takie nagrania w internecie, czyli jakby dźwięki zebrane po prostu z jakichś kierunków kosmosu i to jest dźwięk, który generuje Jowisz.
Ja myślę, że nikt nigdy nie pytał, ale gdyby ktoś zapytał, to ma odpowiedź.
Tak, to można sobie w ogóle, nie wiem, jeżeli was takie rzeczy kręcą, lubicie tego typu ambient, to już tak, już bardziej kosmicznego ambientu się nie da niż dźwięk planety, to można sobie nawet 2-3 godziny puścić dźwięku Jowisza.
Dosłownie się nie da. No, świetny do pracy.
Trochę jest, on jest taki trochę, wiesz, taki lekko klimatyczny, niepokojący.
Mhm.
On mocno kontrastuje czasami z tym, co my tutaj gadamy.
Mhm, to prawda.
<laughs> Ale jest sci-fi, wybitnie sci-fi.
No, bardziej się nie da. Legitnie bardziej się nie da.
No, a to zakończyć taki odcinek podsumowujący musimy kolejną wariacją naszego powiedzonka, ale to musi być taka oczywista, czyli przez 30. trudy.
Do 40 gwiazd.
Do usłyszenia niebawem. Pa, pa.
Bywajcie.